Obejście blokad dziewczyny. Witam, tak to nazwałem i dzisiaj wam powiem, o, o co w tym chodzi. Mianowicie, jeśli przykładowo, zobacz, dzwonisz do dziewczyny i ona odbiera i ty mówisz, chodźmy jutro na randkę. No to słowo randka, no jakby to powiedzieć, w jej głowie może stworzyć szereg blokad. No bo randka to jest takie słowo zobowiązujące, no bo e, jakby to powiedzieć, no na randce to już się coś tam robi i po prostu przez użycie tego słowa dziewczyna może się z tobą <laughs> nie spotkać, wręcz jakby to powiedzieć, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent się z tobą nie spotka. Ogólnie słowo randka jest dla mnie staroświeckie. Ja tego słowa nie użyłem już chyba od kilku lat. Naprawdę, zazwyczaj dzwonię, spotkajmy się. Rozumiesz? Dzwonię, spotkajmy się. Spotkanie jest zazwyczaj taką mm, formą ogólną. No, z koleżanką idzie się spotkać, e, choć czasem stosuję e, jeszcze taką, jakby to powiedzieć, metodę, no, że mówię, nie mówię spotkajmy, tylko czy wychodzi jutro, wyjdźmy jutro, wyjdźmy jutro pogadać, wyjdźmy jutro pogadać, no nie, chcę pogadać jutro i tak dalej. No mówię o czym, ona jej jeszcze nie wiem, no nie, <laughs> i tak dalej. Dowiesz się, jak jutro przyjdziesz, no nie. Więc y, dlaczego ja to tak robię? No robię to po to, by nie aktywować blokad, no nie? Po prostu aktywują się wtedy blokady. I tak samo jest przykładowo, gdy przykładowo zostawiła cię dziewczyna, no to zobacz, y, gdy jej powiesz, chcę wrócić, to ona ci powie, ale ja nie chcę. Rozumiesz? I automatycznie sam sobie strzeliłeś w kolano, sam sobie założyłeś blokadę. Bo gdybyś zadzwonił do niej, ona by odebrała, pogadajmy. Jutro o piątej pogadajmy, no nie? I ona, ona pójdzie. Bo słowo pogadajmy ma wiele znaczeń. Bardzo wiele znaczeń. Tak samo zobacz, jeśli podejdziesz do dziewczyny i gdzieś tam zaczniesz gdzieś tam jej mówić, że no od dzisiaj już będziemy razem, jesteś już tylko moja i tak dalej, no to zakładasz takiej dziewczynie blokady. I ona, ale ja cię nawet nie znam, no nie, a ty już ze mną planujesz życie i tak dalej. No i powiem ci, że w tym momencie, widzisz, kobieta się dystansuje, rozumiesz? Dlatego wszystko, co robisz z dziewczyną, musi być owiane takim luzem i tajemniczością.
I zobacz, jeśli podchodzisz do dziewczyny i przykładowo, no okej, podszedłeś, powiedziałeś, że ci się spodobała i tak dalej, ale wy normalnie rozmawiacie, ona nie jest do niczego zmuszana, wiesz? Ona nie jest do niczego zmuszana, ona po prostu z własnej woli z tobą rozmawia. Tak samo gdzieś tam e, nie narzucasz jej czegoś, że ma coś zrobić, że ma tu przyjść i tak dalej, i tak dalej, tylko na przykład chodź, no nie, chodź pogadać, nie stójmy tutaj, no nie. I słowo pogadać jest takie niezobowiązujące, rozumiesz? Nie możesz gdzieś tam stosować zobowiązującego słownictwa. Żadna dziewczyna nie lubi, jakby to powiedzieć, zobowiązań, rozumiesz? To tak jakby ktoś do ciebie dzwonił i chciałby ci wrzucić jakiś kredyt tylko po to, żebyś miał jakieś zobowiązanie. Chcesz czy nie chcesz, to ktoś ci coś narzuca. I się boisz tego, no ale no dobra, dasz mi ten kredyt, ale co, później będę musiał to spłacać, no nie? No tak, będziesz musiał spłacać, no to ja nie chcę. Po prostu jest to naturalne. Jest to naprawdę naturalne. To zawsze, ja to mówię, musi po jej stronie wyglądać jako coś spontanicznego. Dlatego jeśli dziewczyna nie jest na coś gotowa, to zazwyczaj będzie na to gotowa, gdy przyjdzie na to odpowiedni czas. Czyli jeśli przykładowo zadzwonisz do dziewczyny, spotkajmy się jutro, no nie, i tak dalej, jest to takie luźne. No mówię, no okej, dobra, o której? Ale jeszcze nie wiem, bo coś tamtego, no spoko, to jak coś to powiedz mi jutro, no nie, i tak dalej, i tak dalej, no nie. Ja na przykładowo jutro, dobra, mam czas, możemy wyjść o piątej, no nie. Spoko, widzisz? Ona nie chce, jakby to powiedzieć, żeby coś było zobowiązaniem, że jak ona już przyjdzie na to spotkanie, to że ona będzie musiała się z tobą spotykać cały czas. Rozumiesz? Dlatego to, jak budujesz gdzieś tam em, zdania, konstruujesz, no może sprawiać, że ta dziewczyna nie chce się z tobą spotkać, bo u ciebie widać coś takiego, że dajesz jakieś zobowiązanie, rozumiesz? Że jak już z tobą przyjdzie, to już będzie musiała się z tobą spotykać, no nie? Dlatego warto czasem mówić, że no słuchaj, no jedno spotkanie nie zaszkodzi ci, no nie, nie, że od razu już będziemy się spotykali i tak dalej, tylko po prostu na spokojnie wyjść, pogadać, no nie, zobaczymy, co będzie dalej, może nie pasujemy do siebie, no chyba że teraz masz czas, no nie, pogadać i tak dalej, no i czasem jest tak, dobra, to mam teraz czas, no nie, i budujesz. I wiele razy jest tak, że na pierwszy rzut oka dziewczyna super, wiesz, fajnie wyglądała, ale z nią pogadałem gdzieś tam z piętnaście dwadzieścia minut, czy nawet ją wziąłem gdzieś tam na ławkę, czy do parku i to nie było to, rozumiesz? To nie było to i inne środowiska, inne różnice tego i później, jakby to powiedzieć, no każdy poszedł w swoją stronę, wiesz?
No po to gdzieś tam gadasz z tą dziewczyną, by szukać tego feelingu. Bo jeśli tego nie ma, no to no tylko desperat się zabiera za dziewczynę, żeby tylko się z nią przespać, no nie? No bo co, prześpię się z nią, a i tak nie będzie miał o czym z nią gadać. No tylko tak o, dla przespania się. No to taka dziecinada, no nie? Dojrzała osoba buduje, no, coś na dłużej, żeby nie mieć tego jednorazowego seksu, tylko żeby już po prostu cieszyć się z tą dziewczyną jak najdłużej, no nie? O to w tym chodzi. No i teraz zobacz, jeśli ty przykładowo będziesz stosował takie, jakby to powiedzieć, słowa, na przykład dziewczyna gdzieś tam ma u, urodziny czy coś, składasz jej życzenia i mówisz, no dobra, to już ci kupiłem prezent. No i ona już tak może się czuć niezręcznie, nie, że a, kupił mi prezent, to ja już muszę co przyjść i już mu e, dupę dać, no nie, no i to jest takie czasem, że ona nie chce przyjść, nie chce tego prezentu, no nie, i sam gdzieś tam się nakręcać, no nie. No nie, po prostu okej, spotkajmy się, coś tamtego i przychodzisz na spotkanie z tym prezentem na urodziny, czy coś symbolicznego nawet, no nie, dajesz jej i ona ci akurat e, nie czuje się jakoś tak e, zobowiązana do czegoś, no i wtedy może akurat i, i tak ci gdzieś tam dać buziaka, czy coś tam, no nie, ale jest dla niej tak, to jest dla niej takie naturalne, wiesz, bez zobowiązania. Dlatego najważniejsze jest to, żebyś nie budował takiej gadki zobowiązującej, wiesz? Bo wiele właśnie desperatów ma coś takiego, że wszystko to, co mówią, to jest takie zobowiązujące. Że no chodźmy na randkę, chodźmy tu, bądźmy razem, e, zacznijmy się spotykać, no i to jest takie, wiesz, za szybko, to musi wyjść samo, wiesz? To musi wyjść samo. Bo po prostu narzucasz coś. Właśnie pojawia się w tobie taki zero-jedynkowy facet, który no narzuca coś. Dobra, chodźmy na randkę. Randka, czyli od dzisiaj już się będziemy spotykali. A może dziewczyna nie chce się jeszcze z nikim spotykać, ale wyjść, pogadać. Może dziewczyna nie chce wchodzić w stałą relację, bo właśnie w jakiejś była i nie pasuje jej to. Nie chce, jakby to powiedzieć, z deszczu pod rynnę, że znowu gdzieś tam tego. Ona po prostu teraz chce po prostu poprzebywać sama i tak dalej. A ty przykładowo napierasz na związek, a ona nie chce związku. I to ją właśnie odstrasza.
Ona się denerwuje. Ona się dystansuje. To musi zawsze, pamiętaj, wychodzić tak samo. Czyli zagadujesz, gadasz z nią. Podejdź sobie kiedyś do dziewczyny, zacznij z nią gadać i nie nastawiaj się na nic. Po prostu zobaczysz, czy ci się z nią fajnie gada, czy nie. Jeśli ci się z nią fajnie nie gada, to powiedz jej, słuchaj, no jesteś piękną dziewczyną, ale no nie mamy tej chemii, nie mamy tej chemii, naprawdę. Na sam wygląd to dla mnie za mało. I nie wiem, może denerwujesz się, nie chcesz się otworzyć i tak dalej, no ale na, na bazie tego, co teraz tutaj, no to ciężko, ciężko, jakoś nie ma motywacji, żeby cię zaprosić na, na spacer przynajmniej. No i czasem dziewczyna mówi, nie, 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 ja się troszkę denerwuję, no nie, muszę się bardziej otworzyć, nie, nie, spotkajmy się i tak dalej, nie? A czasem dziewczyna ci powie, okej, rozumiem, szanuję twoją decyzję i tak dalej, no okej, i idziecie każdy w swoją stronę, no nie? Naprawdę. I to jest takie fajne, bo masz swoje wymagania, nie narzucasz. W momencie, gdy ty przykładowo coś narzucasz, nawet przy podejściu, podchodź tu, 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 daj numer, tu tego, idziemy, tu, to, no to zazwyczaj dziewczyna, no, jakby to powiedzieć, jest przygaszona. Tak jakby się do klatki już zamknął, no nie? No i dlatego dziewczyna wtedy nie chce. Bo no bo podszedłeś do niej, jeszcze cię nie zna, ty już gdzieś tam już układasz całe życie z nią. No nie. Musisz na spokojnie. Na pełnym luzie, rozumiesz? Dlatego no mówię, nie używaj takich zobowiązujących słów, bo zawsze, zawsze one sprawią, no, że dziewczyna będzie nabierała dystansu do ciebie. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.